Chyba nie ma nic gorszego niż nagrywanie odcinka, jak jest się przeziębionym. Yo, siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak słyszycie po głosie, jestem przeziębiony, mniejsza o to. Mimo to powiedziałem, że nagram ten odcinek, bo i tak w tym roku było dużo przerw i po prostu lecimy z tym. Króciutko, zostawcie suba i łapkę w górę o da- po dalszy rozwój kanału i po więcej takich materiałów jak ten. Oczywiście przypomnę tylko króciutko, że jak wbijecie na mojego Instagrama, to tam wystawiam, teraz będę wystawiać relacje, gdzie możecie wybierać miniaturki na filmy. Link macie w opisie i wejdźcie jeszcze na serwer na Discordzie, żeby być na bieżąco z informacjami. Tyle z mojej strony, lecimy. Jak obiecałem, odcinek trzeci, SimRail, e, informacje z forum. No i zaczynamy ósmego stycznia. Tutaj użytkownik napisał coś w tym stylu. Mam sugestię dosyć oczywistą, żeby zrobić rozkłady jazdy analogiczne do T S W cztery. Nie wiem, czemu to piszę na forum SimRail, ale przeczytajmy dalej. Żeby po prostu móc pojechać sobie z punktu A do punktu B. No to Warszawa, powiedzmy Kraków, może Warszawa punkt A, Kraków punkt B, czemu nie? Ale proponuję zrobić to lepiej niż w T S W cztery. Tutaj chodzi o Train Sim World cztery, o tą grę. Nawet nie wiem, jak to tam wygląda, szczerze dawno w tą grę nie grałem, chyba z dwa lata. Tam każda trasa jest na tyle krótka, że nie trzeba wybierać odcinka, bo cały jest krótki, a w SimRail wiemy, że trasy są nawet trzy lub cztery godziny. W związku z tym proponuję zrobić jakby dwie sekcje. Rozkłady realne, te odwzorowujące realne połączenia, na przykład Warszawa-Katowice. Fikcyjne, żeby gracz mógł sobie stworzyć dowolną trasę, na przykład Warszawa Zachodnia, Warszawa Wschodnia, mógł ustalić godzinę i pogodę oraz pociąg, nawet pendolino na krótkim odcinku, jakbym miał ochotę. No i żeby w obu przypadkach można było wybrać pogodę i porę roku. Co do godziny odjazdu, to też by się przydało w obu przypadkach, ale jakby rozkłady w, z sekcji pierwszej miały być super realistyczne, no to to tylko faktycznie godziny odjazdu. A w sekcji drugiej w ogóle chyba, nie wiem, W G, nie wiem, co to znaczy, uznania gracza. Ogólnie wiem, e, może być, że będziecie mnie krytykować, ale ja po prostu nie przejmuję się krytyką i powiem szczerze, że kurde, człowieku, T S W cztery i piątka, nie wiem, choćby wypuścili nie wiadomo co, ona nigdy nie będzie realistyczna, no bo ta gra, no co, masz godzinny scenariusz, rozumiem, ale Warszawa-Katowice, jeżeli jedziesz Pendolino, to musisz liczyć się z tym, że będziesz jechać dwie godziny, a nie, że będziesz se jechał dwadzieścia minut, no i potem zobaczymy, co dalej robić. Musisz się z tym liczyć, albo co najmniej sobie tak y, ja to robię, że po prostu sobie ustalę w dniu, przyjdzie sobie powiedzmy tam środa wieczór, spoko, dzisiaj sobie siądę, O dziewiętnastej odpalę Warszawa-Katowice scenariusz i jadę te cztery godziny. Gra ma odwzorować prawdziwą kolej, dlatego jak maszynista też sobie nie jedzie dwudziestu minut, tylko jedzie do końca, zależy jaki ma tam dyżur, nie? Ale wątpię, żeby maszynista, który zaczyna dyżur w Warszawa Zachodnia, kończył go w Grodzisku Mazowieckim, nie mówiąc o pociągach e, podmiejskich, tylko mówiąc o pociągach e, T L K, Intercity i tak dalej. Oczywiście jest to coś, co by szło wprowadzić, jeżeli chodzi o manewry. Jak są niektóre takie składy, które powiedzmy z Gdyni ruszają i jadą do Warszawy, to one nie kończą biegu Warszawa Wschodnia, tylko kończą bieg Warszawa Zachodnia. Co by szło stworzyć? Co by szło stworzyć, żeby ten skład kończył bieg Warszawa Zachodnia i ty byś musiał manewrować, czyli takie scenariusze potworzyć i ty musisz tą twoją lokomotywą manewrować cały skład do Warszawy Wschodniej. To by szło zrobić, to jest spoko y, opcja. Co do godziny i pogody, z tym się zgadzam, to by było fajnie, żeby szło się, żeby, żeby szło sobie to wybrać indywidualnie. Osoba tutaj odpisała, wyjdzie edytor, to będzie można się bawić. Aktualnie nie ma sensu nic przerabiać w scenariuszach. Krótko na temat wszystko powiedział, jak to tutaj wygląda. I to, co napisał tego, znaczy tutaj, kto to w ogóle jest, napisał to Marcinio i jak najbardziej się pod tym mogę podpisać, że też tak to uważam. Tyle w temacie. Kolejna informacja to jest czternastego stycznia. Dlaczego nie ma na singlu ruchu A I innych pociągów? Tutaj tekst widzicie, oczywiście zawsze będę wam go pokazywać. Adam E T S dwa. Tutaj jak najbardziej ma rację. Powinno być tak, że na singlu będzie ruch A I i tak dalej. I tutaj kawałek przeczytamy. No właśnie, jak w temacie, dlaczego nie ma na singlu ruchów A I w innych pociągach? Bardzo mądre pytanie. Na multi są czasami serwery, gdzie kompletnie nie ma graczy, a zarówno nastawniami, jak i pociągami steruje A I i robi to doskonale. Tu by szło się kłócić, choć nagrałem shorta na ten temat, jak dobrze jest sztuczna inteligencja, powiem, w SimRailu.
To jest przykład genialny po prostu, jak oni to zaprogramowali, genialnie to zrobili. Zobaczcie, tutaj ja powinienem iść po tym torze, nie? Bo to jest tor prawy i po nim się jedzie. Ale za to, że tutaj jest, stoi em, regionalny pociąg, on mnie puścił lewym, ja tutaj zmienię tor i mnie puści pierwszy do Sosnowca, bo ja jestem ważniejszą klasą od takiego regionasa.
Bardzo mądrze ona tu rozwiązuje sytuację, może trudniejsze, nie tak łatwo, ale te proste zadania, które tam ma A I, to dobrze sobie z tym radzi. No i co? No i tutaj ludzie oczywiście dalej piszą i tak dalej, odpisują mu. Nie będę wam wszystkiego pokazywać, rzeczywiście poznajecie moje zdanie na ten temat. No tutaj Adam E T S dwa ma jak najbardziej rację. Przejdźmy troszkę do, y, nie urażając tej osoby, do troszkę śmiesznego tematu. piętnastego stycznia. Jeżeli każdy by tak pisał, to nie wiem. Ogólnie przeczytajcie, przeczytamy to całe. O. Trasa do Zakopanego. Droga administracjo, jak wierny i oddany gracz przedstawiam sugestię, jak... <laughs> Czekajcie. E, jako...
Jako wierny i oddany gracz przedstawiam swoją sugestię jako stworzenie linii Kraków Główny Zakopane. Zmieńmy to w ten sposób. Trasa do Wrocławia. Droga administracja, jako wierny i oddany gracz przedstawiam swoją sugestię jako stworzenie linii Warszawa Wschodnia Wrocław Główny. Wątpię, że twórcy by mi na to odpowiedzieli i tą linię z powodu mnie jednego stworzyli. Oczywiście pewnie jest więcej osób, które by chciało linię do Zakopanego, ale tak szczerze nie wiem, co ta wiadomość da. Naprawdę, nie mam pojęcia, co by ta wiadomość dała i tyle. Po prostu trochę to jest takie, no... Trochę chłop tutaj napisał dosyć dużo i wytłumaczył ten swój pomysł, ale wątpię, żeby twórcy to stworzyli. Oni raczej będą tworzyć duże miasta, raczej będzie połączenie najpierw do Wrocławia, Gliwice, Kielce, Gdynia, coś takiego, ale wątpię, że do Zakopanego stworzą. Czytajmy dalej. Myślę, że linia może na początku być na przykład tylko do Skawiny lub do Kalwarii, a potem dokładać kolejne części. Linia ta jest szczególnie wyjątkowa, ponieważ jest to jedna z najczęściej uczęszczanych linii jednotorowych. Przebiega ona przez malownicze miejsca i zachwyca samym bytem. Okej, no tutaj chłop dobrze zargumentował, to trzeba mu przyznać. Dodatkowo na linii znajduje się niesamowity most między stacją Kraków Zabłocie, Kraków Podgórze. Czekajcie, byłem właśnie w Krakowie i jechałem przez tę stację, no a no jest tam most, faktycznie jest most. Jak znajdę dobre miejsce, które to pokazuje, to wam wrzucę tutaj. Uważam, że takie D L C bardzo zachęci graczy, zważając uwagę na to, że na
Ogólnie chciałem tutaj podkreślić, jakim durniem jest GrySim tak naprawdę. Słyszycie mnie troszkę gorzej, ale to nie gra roli. Uważam, że takie D L C bardzo zachęci graczy, zważając uwagę. Nie wiem, jak GrySim mógł się tutaj nie domyślić, o co tu chodzi. Chodzi tutaj o zdanie zważając, to nie jest zważając, tylko zwracając uwagę. Jak on na to nie wpadł, to ja nie wiem. To wtedy brzmi tak. Uważam, że takie D L C bardzo zachęci graczy, zwracając uwagę na to, że na razie niemal wszystkie linie, przecinek. Nie wiem, jak on tutaj mógł przeczytać zważając. Totalnym debilem ten typ jest, no ale ja nic nie poradzę, muszę montować te materiały jego. Zostawcie łapkę w górę co najmniej dla montażysty, a nie dla tamtego debila, który wam to przedstawia.
na to, że na razie niemal wszystkie linie to linie dwutorowe, które zaczynają się powoli robić nudne. Uważam, że taka trasa przyciągnie sporo osób, bo jest wręcz ikoniczna. Dziękuję, mam nadzieję, że to przeczytacie. Jest jedna odpowiedź. Aha. Więcej nie ma. Czyli tak naprawdę SimRail to ma gdzieś. Dobrze wiedzieć, bo ja na forum napisałem, zgłosiłem błąd, do dzisiaj ten błąd jest. Ogólnie w Grodzisku Mazowieckim przez dach pada deszcz.
Nieważne. Wydawało mi się śmieszne, ale dobrze chłop zargumentował. Byłoby to coś, można sobie dobrze wyobrazić w SimRailu. Byłoby to coś ciekawego. Bardzo, bardzo ciekawy pomysł. Zmiana lokomotywy w scenariuszu. dwudziestego stycznia. Czy da się zmienić lokomotywę w scenariuszu, na przykład E U zero siedem na E P zero osiem, albo poszalejmy na E Z T. Jest taka opcja, tutaj w opisie macie link, będzie pisać dwudziesty, albo napiszę wam zmiana lokomotywy w scenariuszu i będzie właśnie ten link tutaj. Aha, no to nieźle. Czyli link chyba nie działa. Tak? Ok, zmieniła się sytuacja, niestety ten link nie jest aktualny. Nie wiem, gdzie kolejny by szło zdobyć. Wiem, że e, zdobyć... E, nie wiem, gdzie jest kolejny taki link. E, ogólnie jest to coś takiego jak pociąginator. Coś takiego byście musieli poszukać. Może ktoś to znajdzie. Oczywiście przypominam, że takie szukanie takich rzeczy może się wiązać z wirusami. Na YouTubie możecie sobie popatrzeć niby filmiki, jak to ma działać. Tutaj widzicie tą nazwę, to jest ta nazwa, trudno coś mi na ten temat powiedzieć. Radio? Nie, nie, radio do komunikacji, ale po prostu radio. No okej, rozumiem jeszcze sugestię napisania linii przez osobę, która by chciała Kraków Zakopane, ale osobę, która by chciała w pociągu radio, nie te radio kanałowe, tylko radio takie jak z R, Radio Z albo R M F F M, to To tego nie umiem zrozumieć w ogóle. Przeczytajmy sobie tutaj opis. Wiem, że może być kłopot z licencjami. A, no oczywiście, to jest najmniejszy problem, nie? Ale czy byłaby możliwość dodania Radia Z i R M F F M albo jakieś chociaż dwa, tak jak jest w Euro Truck Simulator dwa i American Truck Simulator? Bo mamy jazdę na trzy cztery godziny, będzie więcej, więc można by sobie umilić grę. Mam to gdzieś, czy to realistyczne, czy nie i czy maszyniści mogą słuchać radia, ale ja jako gracz na pewno tego bym oczekiwał, a i gracze z zagranicy by poczuli polskie klimaty. Mogłoby to być dodane jako na przykład stare radio na pulpicie albo tylko uruchamianie z menu. Nie no, chłop chyba nie rozumie, na czym polega ten symulator. Oczywiście tutaj jest odpowiedź zespołu SimRaila. Jest tutaj coś takiego. Odpowiedzieli na to, mam to gdzieś, czy to realistyczne, czy nie i czy maszyniści mogą słuchać radia. On, oni napisali niedobrze. Ja jako gracz na pewno tego bym oczekiwał. Chłopie.
Czego my oczekiwać możemy, to jest to, czy trzynastego grudnia będzie update, czy nie, a więcej to niech lepiej nie oczekujmy.
Więc możesz sobie uruchomić kartę w przeglądarce w tle. Co to za problem ogólnie, nie? Yy, oczywiście czasami było tak, że coś Puściłem sobie na telefonie i jechałem kawałek w SimRailu, bo coś musiałem sprawdzić. Oczywiście wiem, że tak się nie powinno robić, ale mówię, że coś takiego zrobiłem. I taka opcja jest, ale po co w SimRailu radio? Jak jedziesz autem, to radia słuchać możesz, bo nikt do ciebie nie gada, albo gadasz z osobą, ale nie są to takie ważne informacje, jakie dostaje maszynista, gdzie musi być cały czas yy, koncentrować się na jeździe.
A few moments later.
Czy dostanie teraz na, przejazd na sygnał zastępczy, on tego nie wie.
Three days later.
I on musi być cały czas na bieżąco z tym, co gadają do niego.
Six and a half hours later.
I on nie może słuchać takich rzeczy. Oczywiście tutaj SimRail dorzucili linka, to jest bardziej P D F, gdzie jest to wytłumaczone, dlaczego tego nie można i tak dalej. Tu jest coś takiego dopisane. W związku z naszą współpracą z U T K, y, Urząd Transportu Kolejowego, jakby ktoś nie wiedział, nie będziemy promować niebezpiecznych zachowań. Jeśli ktoś ma ochotę posłuchać sobie muzyki do grania, to może ją włączyć z Media Playa, Spotify'a czy czegoś tam sobie życzy. W grze takiej funkcjonalności się nie pojawi. I bardzo dobrze, popieram tutaj spółkę, nie wiem, co chłop sobie myślał. Ogólnie to jest też Adam E T S dwa. On po, nie wiem w jakim poście, ale tutaj napisał raz mądrą rzecz, a tutaj tak naprawdę napisał trochę coś głupiego, znaczy głupiego. Napisał tutaj coś trochę dziwnego. Nie rozumiem trochę tej wiadomości, ale nie, nie muszę rozumieć i śmieszne to trochę jest tutaj taka sytuacja. Nie spodziewałem się takiego czegoś znaleźć na forum. Przejdźmy do kolejnego, to nie jest forum, ale znalazłem to na forum. Jest, znowu zahaczam o tę kurde siatę, dobra. Jest to SimRail Wikipedia, tak, takie coś też istnieje. Piszecie sobie po prostu SimRail Wiki i wam to wyjdzie. Mamy tutaj kategorie, dwie jeszcze są odbloko- nie są odblokowane, bo edytora nie mamy, no a lokomotywownię mamy, nie wiem czemu jeszcze jej nie ma. Są stacje, jest chyba po polsku, dokładnie nie pamiętam czy było. Wpiszcie po prostu wiki i tutaj gdzieś może da się język zmienić, ja tutaj na razie to po angielsku zostawię. Jak widzicie, mamy Będzin i to jest alfabetycznie podzielone wszystko, w głowie nie mieści. I tak mamy na przykład Będzin, może gracz kontrolować, tak, poziom trudności dwa na pięć. Czarnica nie możemy, Biała Rawska możemy. I to są wszystkie nastawnie. Podobno, że jak się na to kliknie, to mamy krótki opis, mamy zdjęcia tutaj, jak widzicie, jak ona wygląda, ta nastawnia. I mamy tutaj jeszcze w jakim ona się regionie znajduje. Możemy jeszcze sobie zobaczyć, jak to tutaj wygląda. Naprawdę spoko sprawa. Oczywiście jak się gra w SimRaila już ponad rok, to niepotrzebne to jest, no ale jest. Potem jest e, linie kolejowe, tu są tylko te dwie i więcej tutaj nie ma niestety. Potem są pociągi, to jest bardziej według mnie najciekawsza sprawa. Mamy tutaj do wszystkich pociągów zdjęcia i mamy krótkie opisy. To też bardzo fajna sprawa, jeżeli ktoś się chce podszkolić na temat lokomotyw, tak to powiem, polskich lokomotyw, to może tutaj to zrobić. Tryb multiplayer to sam nawet nie wiem, a tu jest o serwerach najpierw i o komunikacji. To jest tutaj rozpisane.
No i tych dwóch opcji jeszcze nie mamy. Oczywiście linki do, do tego też znajdziecie, do najciekawszych rzeczy znajdziecie w opisie, a jeżeli do czegoś linka nie wrzuciłem, to weźcie mi, y, zaznaczcie minutę, w jakiej to było i napiszcie w komentarzu, to wam wyślę jeszcze, jeżeli chcecie do czegoś, nie ma problemu. Tyle. Mamy dwudziestego piątego marca, kolejna informacja i pisze tylko Mon. Nie wiem, jak to się wypowiada po angielsku.
Moon.
Mon, Mon, a mniejsza o to. Po prostu po polsku księżyc. Jak widzicie na zdjęciu, chłop zrobił zdjęcie, jak jedzie pociągiem w SimRailu i widzimy zdję-, i widzimy księżyc. Zdjęcie też widzimy, ale widzimy też księżyc. I tutaj jest takie pytanie, bo ja jeszcze nigdy nie widziałem w SimRailu księżyca. Czy ktoś z was spotkał się z, z księżycem w SimRailu, oprócz tej osoby tutaj, z, która wystawiła to na forum? Kolejny temat, bocznica, dwudziestego piątego marca. Tutaj jest taka wiadomość, w SimRailu jest sporo nieużytych bocznic, tak jak zakład przeróbki węgla w Juliuszu, Huta Cedlera w Dańdówce i tak dalej. Chodzi tutaj osobie o to, że jak weźmę najłatwiejszy przykład, jaki nam wpadnie do głowy, gdzie często się też jeździ, czyli Łazy E U A. Mamy tutaj kupę bocznych torów, ale tak naprawdę tylko tam pięć sześć są w użytku, a na tych bocznych to się nic nie dzieje. I to by było fajne, jeżeli dojdą manewry na, na multiplayer, że będą w łazach stały wagony, na przykład towarowe, osobowe, po prostu tak jak jest w rzeczywistości. Nawet nie wiem, co w Łazach stoi, nigdy nie byłem. Wiem, co stoi w Warszawie Grochów, to tam są osobowe. Powiedzmy, że w Łazach stoją towarowe. Nie wiem, jakie są, możecie dać znać w komentarzu. Stoją towarowe wagony, my przejmujemy pociąg powiedzmy z, z Sędziszowa, przykładowo tylko. Jedziemy do Zawiercia albo tam do tych Łaz, manewrujemy, podłączamy te wagony i jedziemy do Katowice, kopalnia Staszic, bierzemy stamtąd węgiel, wracamy do Łaz, odstawiamy wagony, lokomotywę też i ona tam stoi, koniec scenariusza. Kolejny scenariusz na multi, osoba robi to samo, zaczyna dyżur w Zawierciu, jedzie do Łaz, podłącza wagony te, co myśmy w poprzednim scenariuszu tam odstawili i jedzie z nimi tam, gdzie ma jechać. To by było bardzo fajne i tutaj ta osoba miała to na myśli. Osoba tutaj odpowiedziała, były podobne zapowiedzi, w dalszej fazie mają być udostępnione manewry, przez co będzie można kończyć albo zatrzymać grę w takich miejscach. Okej, zatrzymaniem gry nie jestem za tym, ale takie manewrowanie bym był super fanem. Co będzie, to się przekonamy.